Dajcie, moi drodzy, dzisiaj temat krótki, szybki, ale równie ważny. Jest taki trend, który mówi o tym, że jeżeli zmienisz swoje słowa, jeżeli będziesz z poziomu mentalnego, świadomości patrzył, jakich słów używasz, to może zmienić się twoje życie, może zmienić się postrzeganie twojego świata, a co za tym idzie, wpłynie to na jakość twojego funkcjonowania. I to jest prawda i jest bardzo dużo w tym takich prawdy życiowej, dlatego że wszystko we wszechświecie jest energią. Każde słowo, które wypowiadamy, jest energią. Co jest bardzo ważne, zobaczcie. Parę razy spotkałam się z takim określeniem, że nie używamy słowa porażka, tylko używamy słowo doświadczenie czy lekcja. Okej, fajne. Ale na przykład bardzo często ludzie, i wyłapuję to na coachingu, i właśnie to jest to, kiedy zaczynamy nad sobą pracować i świadomie słyszymy inne osoby i słyszymy siebie, to widzimy, jakich słów używają i co można eliminować. Jednym z takich słów jest słowo walka. Ostatnio miałam coaching z takim chłopakiem, który słowo walka używał przynajmniej co czwarte słowo w każdym zdaniu. Walczył z czymś tam, o coś walczył, o to zawalczał i tak dalej, i tak dalej. I teraz jeżeli walczył o klientów, walczył z klientem, walczył z tym w sobie, co chciał przemóc i tak dalej. Dlaczego słowo walka nie jest dobre? Dlatego, że słowo walka, z czym wam się kojarzy? No, słowo walka kojarzy nam się z wojną, tak? Więc jeżeli używasz słowa walka w wielu sytuacjach swojego dnia, jeżeli z takim słowem ciągle funkcjonujesz w swojej przestrzeni zawodowej, to tak naprawdę jesteś na wojnie. I teraz uświadom sobie, czy będąc w pracy, wychodząc do niej codziennie, chcesz codziennie iść na wojnę? No nie chcesz. Czy w relacjach z innymi osobami, używając słowa walka, chcesz być na wojnie? No nie chcesz. Dlatego słowo walka należy zastępować zupełnie czymś innym. Każdy z was niech sobie dobierze odpowiedni zakres słów. Ja was nie chcę w żaden sposób programować, ale słowo walka i atak, tak samo coś zaatakuje, będę atakować. Bardzo często to słyszę w sprzedaży. Jest bardzo słabym rozwiązaniem, dlatego że klienci, inne osoby, osoby bliskie nam relacyjnie po prostu to wyczuwają. I chciałabym, żebyście po tym odcinku byli też świadomi i specjalnie zwracali uwagę na to, co mówią inni, na jakość ich wypowiedzi, jakich słów używają, dlatego że te słowa mogą bardzo wpłynąć na jakość waszej komunikacji. Zatem nie walczymy, tylko działamy i nie atakujemy. A mnie właśnie bardzo teraz drażnią muchy. <laughs> Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć, Tatiana.